Siemanko, tutaj Josyn z Prawdziwy Wietnam. Dzisiaj pokażemy Wam, jak wyglądają imprezki urodzinowe w Wietnamie. Przede wszystkim nie wychodzą ze znajomymi do pubów tak jak u nas, tylko wszystko to jest taka rodzinna imprezka. No i tutaj dzieją się już przygotowania do hotpota dzisiaj. <laughs> I tutaj zobaczcie, cała rodzinka wspólnie się zbiera i wszystko razem szykują. Nawet solenizantka szykuje. Dzisiaj będziemy mieć hotpota, który tutaj się właśnie szykuje. Żeby miał troszeczkę słodkości, dodaje się ananasa do środka. Pomidory dodają kwaśnego smaku. I zobaczcie teraz, co będziemy dodawać do tego hotpota. Jak zawsze w Wietnamie na imprezkach mamy dwie kosze zieleniny. To się używa zazwyczaj na koniec, żeby dopchać się już słodkim. Tu mamy grzybki, które też się wcina. Tutaj kolejny rodzaj grzybów, coś ale jak nasze boczniaki. Na sam koniec, na dobitkę też jest przygotowany makaron, to jest bodajże z manioku zrobiony. Oprócz tego mamy tutaj świeżą rybkę, ubitą, przygotowaną. Mamy coś, co uwielbiam, czyli wołowinka krojona, zamrażana i krojona na takie cienkie paseczki i zwijana w rolatki. To jest przepyszne i jest tak cienko pocięte, że da się to tylko mrożone ściąć. Mamy też do hotpota tutaj parówki, dzieciaki to uwielbiają. Jak zawsze tofu musi być. W Wietnamie tofu jest świeżutkie i przepyszne, bo codziennie rano na ulicach je robią, więc nie ma żadnych chemikali. Naszego smaku i tego tofu nie da się porównać.
Thai coriander.
Ryba będzie, więc mamy też szczypiorek i pietruszkę, żeby dodać do tego smaku. Mamy też tutaj kolejną rzecz przygotowaną do hotpota, czyli małże. Nie wiem dokładnie, jak się te nazywają, plus kolejny kosz zieleniny, żeby dodać do hotpota, żeby był jeszcze bardziej aromatyczny.
It's egg of the fish.
A to? Uj. A tutaj ikrę też mamy dzisiaj, na bogato widzę. And this, what are this bits?
The stomach.
A, uj, żołądek ryby też będzie dodany, trochę już dla Wietnamczyków, nie dla mnie. Tutaj widzimy dwa podstawowe elementy kuchni wietnamskiej, czyli chili i limonkę albo kumkwat. I na deser w Wietnamie rzadko jest słodkie, więc mamy kosz mango, który będzie spożyty. Tam są takie śliweczki. O, tutaj mamy śliweczki wietnamskie, takie małe, kwaśne. Są tak kwaśne, że jakby kozie wetknąć gdzie, to wiecie, co by robiła. I je się zazwyczaj moczy w takim jakby przyprawie do zupki chińskiej. Tak to wygląda.
How? This is making sauce from fish hot pot. We need to eat this sauce. This is ginger, garlic. This is coriander. Yeah, this one coriander.
Yes, it's coriander.
But the other kind, the Vietnamese. You also have it. How?
I know, it's not coriander.
Not coriander.
Koperek.
Koperek.
Dùng gì, tức là chỉ đánh mỗi phấn mắt thôi.
Mới đấy, đẹp đấy, được đấy, mày hợp với đấy đấy. Ừ, mới hỏi.
Còn lâu con mới đi sẻ mí.
Tất nhiên là còn lâu rồi.
Yeah. Okay, done.
A tutaj widzę już małże, będą gotować teraz z imbirem, żeby taki dziwny zapach się pozbyć. And this, a, A, i zalewa się to mleczkiem kokosowym, żeby smaczniejsze było. Tak tutaj małże gotują. Dlatego są takie pyszne.
Đây Minh, bắt luôn cam cho tí Linh.
<laughs> Coconut milk.
Không, Linh bây giờ không uống đâu. Sao không uống? Tí nữa làm gì được.
Halo. <laughs> I w Wietnamie rzadko używa się stołów, rzadko mają stoły w domu tak naprawdę do jedzenia takie wielkie jak u nas, więc jak zbierają się domownicy, to każdy dom ma takie maty rozłożone jak tutaj i zaraz zobaczycie, to będzie miejsce naszej uczty.
Đổ rau của hè nhá. Được có lịch trình trong ngày hôm nay ấy. Mặt đâu mẹ nói cho con biết nhá.
Ướt hết rồi đâu, nó xung quanh toàn nước cái này.
Đứng ra đây, không nghịch nước nữa. Có muốn thì tối về ho đủ. Làm chai rượu uống à?
Mình cứ phải xí cái đôi đũa này trước.
Tak wygląda imprezka w Wietnamie.
Này ốc này con ăn
Każdy dostaje malutką miseczkę, pałeczki są i to wszystko wrzuca się po ileś tam sztuk do środka tego hotpota.
lấy mấy cái rổ để đựng rác mình ơi.
Jak to zacznie bulgotać i się oceni, że wszystko jest gotowe, to każdy wyjmuje i nakłada sobie po kawałku do takiej miseczki, zjada go i nakłada więcej i więcej.
Một cái trứng nè.
What is this?
Có xúc xích đâu chưa?
Egg fish.
A, tutaj ten brzuch chyba jakiejś ryby z ikrą. Ojej, ojej. Okej, let's put it inside.
Linh ăn rau đi nhá. Ăn hết ba cái rau này đi nhá.
Ra này kia mà.
Zobaczcie, to jest ta ikra ugotowana, jak nudle wygląda. How is this? The taste of this? It's hard or soft?
Em không ăn trứng đâu, em ăn lòng.
Good?
Ừ.
No małże już ugotowane w wodzie kokosowej i imbirze.
Chìm.
Chắc đi chơi mệt à?
Mówi, że to siusiak, to czarne, to jej.
Ừ, thế nghỉ đi, tối ăn mì sao cũng được.
Đập một phát.
Kệ nó chứ, nó mệt.
I to się już tylko w tym sosiku macza, co wam wcześniej pokazałem.
Không có mì thì phải ăn cái khác thôi. Nhưng mà rồi ngô bà thơm thế nó sôi cho ra luôn nhá.
A patrzcie, Linh tutaj dotknęła rozgrzanego skutera, jak się schylała, żeby założyć chyba blokadę czy klapkę wyciągnąć spod niego.
Ai mở thế?
Vâng.
Więc trzeba uważać na tych skuterkach.
Chào bố. Chào bố.
Ale tak jak i u nas, alkohole są na urodzinkach.
Bố thì cứ tưởng em gái là kiểu khổ.
O.
Úi giời ơi, hết cả ôi.
<laughs>
Tụt hết cả rồi. Xin xuống nghỉ lại. À nó lên tập rồi.
Anh mấy trong.
Vâng, vừa đâu nó vừa hôm
No, winko też będzie. Winko nie jest codziennością w Wietnamie.
nay. Xôi năm màu ngon.
W niewielu domkach pije się normalne winko, zazwyczaj wino ryżowe serwują.
Cúc nào.
Nào, cô.
Cúc. Cúc.
<laughs> O!
Cúc.
Chưa.
Cúc.
Trang vào đây cho đi ăn Trang.
Give me one corn.
Gì mấy cái cốc nhá.
Bye bye bố nhá.
Cốc hoặc ly cũng được.
Để luôn sang bên này cho nóng nhá.
No i taka ciekawostka, że w Wietnamie kukurydzy nie solą, nie lubią solonej.
Thôi
Jak dostaniecie kawałek kukurydzy, to go nie próbujcie chwytać, tylko tak sobie tutaj jedzą kukurydzę i obgryzają.
Mỗi tội bây giờ không biết mấy.
What is that?
Quay đấy.
A, Linh dostała prezent. What's inside? A prezenty generalnie to rzadkość na wietnamskich urodzinach.
Ôi bút đẹp luôn nha.
What is this? To mix pepper.
Bút.
Là mình cắm cả đầu vào ngó mà không nhìn thấy gì.
Casey die?
The pan. Ôi.
Ô, bút gì đấy?
Bút gì đấy anh?
Bút đọc hay sao ấy? Đây như bút đọc.
Đã.
Bút nâng cơ mặt.
À, the massage.
À.
Trời ơi.
A, jakiś masażer ekskluzywny.
Thương thương ở đây về lại bắt đầu cực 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 lên.
<laughs>
À.
Bác không á?
Nhìn cái kiểu bút đá nữa.
Pora najlepsze dobrocie umieścić w środku do gotowania.
Vâng, anh nhìn thấy ở xịn rồi đấy.
Xịn đấy.
I tak wygląda ten hot pot, że sobie po prostu każdy poławia to, co nam najbardziej lubi. I hop siup do miseczki.
Ui. Ui.
A raczej więcej niż dwóch, trzech kawałków naraz nie powinno się nakładać, bo niegrzecznie, a najlepsze kąski dajecie na przykład starszyźnie.
Cái này chắc là nướng.
To, co tutaj Linh tnie, może dla Was wyglądać jak zwykła suszona ryba, ale to jest czarna płaszczka suszona, która będzie chyba przekąską do alkoholu.
Nhưng cái đoạn này là chín rồi này.
Spróbujmy, jak to smakuje.
Đấy.
Can eat like this.
Không phải nướng lại hả bác?
O kurczę. Chyba <laughs> nie zdam wam opinii, bo nie mogę tego przegryźć nawet. Minęło 5 minut. Zaczyna się rozpuszczać ta płaszczka pomału, ale bardziej traktujcie to jako gumę do żucia, niż jak mięso do zjedzenia. Takiego sitka się używa do gotowania makaronów w hotpocie. Półtorej godziny później. Linh powiedziała mi kiedyś, że wietnamskie słowo impreza to po prostu znaczy dużo czegoś. I widzieliście, było dokładnie tak, było mnóstwo jedzenia. Oprócz tego takie ciekawostki o urodzinach w Wietnamie, no to żona mi mówiła, że tutaj to w sumie nic wielkiego i za bardzo się tego nie obchodzi poza dziećmi. Rzadko dają sobie prezenty, życzeń sobie nie składają tak jak my skomplikowanych. Jedyne co, to śpiewają sobie 100 lat do jakiegoś torcika kupionego w piekarni. Z zachodu przyszła taka tradycja, ale co zabawne, śpiewają zazwyczaj po angielsku.
Dziękuję. Look, look, look.
A tu życzenia z Polski, akurat odcinek kręcimy. <laughs> Dzisiaj mamy malutki torcik, bo ja się odchudzam, na keto jestem.
Again.
Sporo osób też w ślad za mną chce zrzucić wagę, więc musi być malutki, bo by został. Świeczki jakie oldschoolowe, z wosku pszczelego, czy z czego to jest?
Rồi em nào.
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. 1, 2, 3.
Zawsze na wietnamskich urodzinach kilka razy odpalają świeczki, żeby każde dziecko mogło sobie zdmuchnąć, bo dzieci uwielbiają.
Không sao đâu,